Świnia. Ta gierka to jest świnia. Ta gierka to jest świnia. I siemano. Slimiasty będzie grał znowu w świńskie motywy Native Fortress Crash Bandicoot. Jedziemy. Ciąg dalszy. Boink, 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 boink. Uh, dobra. A to wygląda trochę jak jeden z wcześniejszych leveli, ale zapewniam, że to będzie coś innego. Dobra, może w ten sposób. Ciach! Nie, nie doleciał do niego. Chodzia! Chodzia! Co, głodny jesteś? Haba! Ciabum, zjedz to! Chociaż trochę to wygląda, szczerze mówiąc, jak ten poprzedni level. Ale nie? Chyba nie, nie? <laughs> Czy ja już wariuję? O co tu chodzi? Checkpoint. Ciach! Wykałaczki. Nie, to jest coś innego. Ja. Dobra. Tu. Ej, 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 ej. Zsunęła się. A, właśnie. Te platformy obrotowe trochę się zsuwają. Jak minie za, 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 za dużo czasu. Także trzeba też działać tutaj szybko. Okej. Okay. Chciałem wziąć wszystkie owocki, no i tyle, tyle, tyle z tego mam. Uuu. No, trzeba też uważać, bo gdy one tak się obracają, one są w stanie nas wystrzelić na orbitę. Czy może nie na orbitę, ale no, na sam dół pewnie bym spadł, więc warto uważać. Dobra, pięćdziesiąt owocków. Ciach, żółwiu. Zostawię cię tu, żebyś poleżał i przemyślał swoje życie. Co robisz w tym levelu? Krążąc z lewej w prawo! No dobra. Kop. Kop. Okej. Małpki, małpki, siup. Żółwie, żółwie. Boink, boink. O, udało się kompletnym fuksem, bo na ostatnich klatkach ataku, ale jednak weszło. Bardzo. Co teraz? Na żółwia? Do góry? Ja. W dół? Co? O co chodzi? Gdzie? Czy ja jestem na początku? Czy ja sp... O matko. Spierdzieliłem kompletnie. Cofałem się przez cały ten czas. Serio.
What am I doing?
<laughs> Nie. Okej, okej, okej. Nie zawsze warto iść w prawo. Na to wychodzi. To nie Mario. Ciach. Ciach. O, poczekaj, poczekaj. O, bam! Dobra, checkpoincik. Nice. Małpka. I tu. I tak. O nie, nie, nie. A. No dobrze. Hops, hops. Na głowę mu skoczymy. One upka zbierzemy. Boing, boing. Ciach! Uh, mało brakowało. No już zaczyna się robić nieco trudniej. Może to jeszcze nie jest ten poziom trudności bardzo trudnej, ale, ale zbliżamy się z każdym kroczkiem. Dziedzie na wyjedzie i ja. Oj, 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 powoli, powoli, powoli. Dobra. Dynamit. Ciach, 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 one upek i habum! Przeżyłem. Trochę się dziwię, ale nie narzekam. Unga bunga. Zostawię cię, król dżungli. Dobra, bonusik. Zobaczmy. Hops, hops. Uuu. Ej, nieźle. Tu coś było na górze. Co dało mi one upka. Boing, boing. Okej. Okay. dziewiętnaście procent save point. Spoko, spoko. Zapiszemy sobie grę. Okej, continue. Dobra. Trzeba jakoś ukończyć ten poziom. No bo bonus to nie wszystko. Sam bonus nie skończy levelu za nas. A, nie, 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 nie. Tak, no to jest coś, czego zdecydowanie w takim Crashu trójce byśmy nie uświadczyli.
Są to jednak trochę różne gry pod tym względem. Okej, ciach. Hua! Mam was. Owocki. I... I... Dobra. W tej linii tak spadnę na to. A w tej na to. I w tej na to. Okej, okej, okej. W sumie może i dobrze, że zbieram te owoce. Tak zastanawiam się, czy warto, czy nie warto, przez to, że spadam i tracę, powiedzmy, ten progres. Ale zawsze to trochę więcej życia, nie? Więc e, może to jednak nie jest takie głupie. Zwłaszcza jeżeli chodzi o mnie i mój skill level. Nice, wszystko zebrane. Nawet się nie, nie spierdzieliłem ponownie. Checkpoint! Dobra. Cioch, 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 cioch. dziesięć. Oink! Byłem pewien, że ten żółw skosi od razu tę roślinkę. Ups. Ale mnie wypchnął. Oj. Dziedzie na wyjeździe, ja. Dobra. Hmm. Wow! No i zaczynamy powoli. Powoli. Bo to jeszcze nie jest to, ale jesteśmy coraz bliżej. Boink, boink, boink. Humpszt, humpszt, pumpszt. Checkpointy. Dobrze, że nam dają te checkpointy. Dobra, małpka, ciach! Fajnie to wygląda. Tło jest też całkiem przyjemne. Tam jakieś drzewka w tle. Ciach. No i ten płot też mi się podoba. Z kolcami. Trochę taka indiańska wioska. Taki fort, powiedzmy. Jak byłem mały, to na takie drewniane place zabaw mówi, mówiło się indiańska wioska. Kurczę, co, o co biega z tymi diamentami? Bo to są małe diamenty, tak? Rotujące się. Nie wiem, o co tu chodzi. Ciach!
Dobra, hops. Być może jeżeli zbierze się jakąś tam ilość tych y, srebrnych diamentów, to jakieś dodatkowe... A, spalony. A właśnie te animacje, widzicie? To jest to, o czym mówiłem. Te animacje są naprawdę spoczko. Jest ich sporo. Ale no, może, może jak się zbierze jakąś tam ilość diamentów, to coś podblokujemy. Bo tam wcześniej było coś takiego, że można było zakończyć level, ale też był taki szlaczek z diamentów. I coś jeszcze tam dalej było, ale nie mogłem się tam dostać. Dobra, może poczekam. To jest ten motyw? Nie, to jeszcze nie to. O, tutaj zaraz to będzie. Gdzie jest sporo płomieni, jeden za drugim. Dobra, hops. O, tutaj, tutaj, tutaj. Muszę uważać. Dobra. Uuu, dobra, skaczemy, skaczemy, nie mamy czasu do stracenia. Jest, zdążyłem. I to jest cały czas jeden i ten sam level, jaki on jest długi. Pamiętacie, jak wcześniej mówiłem o tym, że jak jest bonusowa runda, to z reguły niedługo jest zakończenie levelu. No tak było wtedy, do tamtego punktu. Teraz widać jest trochę inaczej. O matko. Ciach, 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 ciach. Okej, okej, okej. Coraz więcej ta gra wymaga od gracza. O matko. O matko, matko. Wskakuj tam, Crash. Nie! Nie rób mi tego. Please! Aaaa. Gdzie, gdzie jedzie, jedzie. Ops. Ciach. No dobra. U. Nie, u. O. Dobra, nie warto chyba było. Nie wiem, czy mam, będę miał aż tyle cierpliwości, żeby zbierać wszystkie te owoce. Aaaa. O nie, nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie rób mi tego, proszę cię. Nie chcę iść znowu na sam dół. Dobra. Boink! Uh, zabrałem nawet. Dobra. Mm, niech będzie. Ciach, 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 ciach. Z powrotem. Jestem! Nie tak źle. Tutaj one upek. Sporo owoców. No korci mnie, żeby wszystko zbierać, ale nie chce mi się tego powtarzać milion razy!
Eee, Sa- sam jestem sobie winien. Sam jestem sobie winien. U! Czyżbym wszystko zebrał nawet? To, co tu jest oczywiście. I... Czy ja w końcu mogę się stąd wydostać? Bardzo uprzejmie proszę. Hops. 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 W pewnym czasie zaczyna się wszystko kompletnie mielić w głowie. Nawet coś, co z pozoru nie, nie powinno sprawiać większego problemu, ale pa, parę razy się tutaj zakręcę. Tu mi się noga powinie. Tu mi się paluch na padzie przewinie. I wchodzą mózgopiardy, ale w końcu jestem. Dało się. Uff, robi się cieplutko. Up the creek. Boink. Dobra. Jedziemy dalej. Muszę przyznać, że faktycznie te poziomy jak na razie są takie wizualnie do siebie podobne. No nie tylko wizualnie, no bo trochę się opierają na tych samych w miarę podobnych patternach w innej kolejności, co oczywiście w późniejszych crashach zostało chyba całkowicie zniwelowane. <gasps> Maskę straciłem. Wow! Ale się ześliznąłem pięknie. Pam, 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 pam. Nie, no fajnie się w to gra. Przyjemnie całkiem. Muszę przyznać, że Crash w roku pańskim dwa K dwadzieścia trzy wcale nie jest zły. Na razie. Nie wiem, czy zostanę przy tej opinii. Yo!
O, dobra. Dobrze, że przynajmniej mam trochę tych żyć. Uff. Pewnie sporo sobie nazbierałem przez te wszystkie owocki. Jau! Okej. Jump! Dobra, mam cię, małpko. Muszę przyczaić pattern na tego drugiego krzaka tam z tyłu. I siast! I siast! I siast! Nice! I! <laughs> Dobrze, że checkpoint. Pompś. Cymbałki wybrzmiewają sobie. O! O! A, straciłem panowanie. Pom, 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 pom. Pom, pom, pam, pom. Boink! Boink! Dobra. Szast. Ciast. O kurczę, o kurczę, o kurczę. Nie ma tak, że cofnę się i liść zostanie, gdy na nim nie stoję. Okej. No dobra. Tutaj najdalej, dokąd dotarłem. Okej. A rybo. Nie! dwadzieścia osiem żyć. Uff. Spadają, spadają te żyćka. Jest! Dobra. Pomału. Po trochu. Bonus. Spoko. Spoko, spoko. O matko. A, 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 I, U, E, I, uj. Uda, uda się. Nie, kurde, nie wierzę. Dobra, ciąg dalszy. Oink, boink, oink, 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 chrum, świni, kwini, mini, mini, oink, boink, je, je, je. Ło, ho, ho, dobrze. Trochę dodatkowych żyć z pewnością się przyda. dwadzieścia trzy procent complete. Psiu. Dobra, dobra. Up the creek. Trzeba dokończyć level. Nie ma lekko. Musimy dojść do mety.
Jeszcze jeden one-upek. Bardzo dobrze. Trochę sobie odbiłem to wszystko. Hacia! Pach, pach, pach. Ripper Boo. Wydaje mi się, że to była postać w Crash Team Racing, że on był chyba bossem. To był taki, tak, niebieski szalony piesek w kaftanie bezpieczeństwa. Nice, nice. Dobra, spróbujemy go pokonać. Że do końca nie wiem, o co tu chodzi. O, nie, mo- nie mogę być na tej samej platformie co on. No to w sumie ma sens. Nie planowałem nawet tego za bardzo. Big T N T. Ok, czyli staniemy na to i... Tak, wybuchło przy nim. Spoko. Wow. Bo to nie będzie takie łatwe. To zdecydowanie nie będzie łatwe. O nie, nie mogę tam trafić nawet. Co jest? Dobra, pójdę tą stroną. Źle wymierzam, powiedzmy, perspektywę. Co zdarza się w Crashu. Nie jest to nic nowego. Okej, boink. O, sam oberwałem jeszcze. Super, super. No dobra, ten Big T N T. Nie! O, dobra, mogę być na tej samej platformie co on, ale muszę być na krawędzi. O matko, jak to zrobić? O, <laughs> o nie! Wtedy ten dynamit jakoś do niego popłynął. Teraz nie chcę za bardzo? Czy on po jakimś czasie wypływa? Nie czaję do końca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, mniej więcej pięć sekund. Zatrzymuje się. Okej, oberwał raz. Było za szybko z mojej strony. Ciach, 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 ciach. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O! No nie! Byłem tak blisko, sam się wysadziłem w powietrze. Dobra, mniej więcej wiem, co mam robić chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. U! Dobra, weszło.
A, nie zadałem mu żadnych obrażeń. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Uuu. Dobra, dostań, dostań, dostań. No nie! Raz, dwa, trzy. One chyba, gdy na nie skoczę, to w ogóle już nie chcą ruszać. Muszę... Muszę na nie wejść dopiero w momencie, gdy mają odpływać. Jest jedno obrażenie na razie. Raz, dwa, trzy. Dobra, niech będzie drugi hit. Proszę, proszę, drugi hit. Nie, nie, nie. Raz, dwa, trzy. No, dawaj, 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 dawaj. Jest! Jeszcze raz, jeszcze raz będzie po nim. Dobra, może się uda, może się uda, może się uda, może się uda. Jest! Trafiony, zatopiony. Udało się. Nie wierzę, ale, ale się udało. <laughs> Fajnie, fajnie. Drugi boss za nami. Teraz dotarliśmy do... Yy, tutaj, ok. The Lost City. Ale ja na razie kończę. Także dzięki wielkie za oglądanie. Doceniam, doceniam, bardzo doceniam. Nie myślcie, że nie. I będziemy kontynuować Crasha. To nie koniec, to jeszcze nie koniec. Także dzięki, dzięki, dzięki. Do zobaczenia, do usłyszenia, do obwąchania. I... Bye.